Nie pozwól, by Twoje słabości, braki, niedoskonałości, nieidealność była przeszkodą do budowania relacji z Bogiem. Zapisz sobie ten filmik na później, by zapamiętać myśl, że Bóg nie przychodzi, by oceniać Twoje braki. On przychodzi, żeby je obficie wypełniać. On nie przychodzi oceniać Twoje słabości. On przychodzi je leczyć, uzdrawiać i wyprowadzać. Taki jest Bóg. My często patrzymy na siebie oczami syna marnotrawnego lub jego brata. Jeden myślał, nie jestem godny relacji z ojcem po tym, co nawywijałem, a drugi myślał, dlaczego ojciec w ogóle temu freakowi wszystko wybacza? On poszedł, w ogóle robił takie rzeczy, a ojciec po prostu czeka na niego, cieszy się, zrobił ucztę. Ale właśnie taki jest Bóg. On czeka na nas z naszymi słabościami, by nam od razu przywracać godność Jego dziecka. On chce, żebyśmy byli blisko. I On chce wypełniać nasze braki i słabości. Zobacz, Jezus też to pokazał. Nie oceniał Marii Magdaleny, mało tego, nie pozwolił innym jej oceniać. Powiedział, zasugerował jej, nie grzesz więcej. Dla jej dobra to jej powiedział. Ale nie ocenił jej ani razu. Uratował ją od tej oceny. E, też przychodzi do takich braków jak w Kanie Galilejskiej na przykład. Nie ocenił tych ludzi, nie pomyślał sobie, jejku, jacy nieogarnięci <laughs> gospodarze. Robią wesele, nie mają wina, no co za impreza. Nie. On usłyszał o braku wśród jego znajomych, ludzi, którzy byli blisko niego i od razu zadziałał i przyszedł z ogromną obfitością. Tam, gdzie był brak, on zamienił w ogromną obfitość najlepszej jakości. Jak Piotr mu powiedział, nie mamy na podatek, to on powiedział, czemu się o to martwisz? Jesteś blisko mnie przecież. Idź, wyłów rybę, a w jej pyszczku znajdziesz pieniądze. Jak byli na górze i poszły za nim tłumy, które były głodne, on też nie powiedział i nie pomyślał sobie, no co za, co za nieogarnięci ludzie. Idą taki kawał drogi i nie pomyślą o jedzeniu, zaopatrzeniu się na taką długą podróż. Nie. On, on pomnożył chleb, ryby, dał im się najeść. Mało tego, jeszcze nazbierali ułomków, czyli zostało w obfitości. I taki jest Bóg. Przychodzi do twoich, do twoich braków, przychodzi do twoich słabości i chce ci błogosławić, wypełnić je po brzegi tym, co jest najlepsze. Pozwól mu na to.